A tam w tle widzicie coś, co jest po prostu monstrum jakimś. Poniedziałek, 14 grudnia 2020, stacja Warszawa Kasprzaka. Będę łapać pociągi. Pozdrawiam na wstępie. Pan Zielonka dostaje pozdrowienia i kolejowy Marcin. A za chwilę wjedzie pociąg do Legionowo-Piaski, linia S9, szybka kolej miejska Warszawa. No jak widzicie, kamera gubi ostrość, dlatego nie za bardzo lubię nagrywać wieczorami. Trochę dzisiaj wieje. Zobaczmy odjazd. Za chwilę powinien być kolejny pociąg. Na stacji znajduje się elektroniczny rozkład jazdy pociągów. I najbliższy pociąg będą to koleje mazowieckie do Mławy, odjazd 17:19. I za chwilę będzie potem pociąg na lotnisko Chopina. O, a teraz coś tu sobie sam śmignął. Tu są takie guziki, gdzie można sobie ich użyć, żeby zobaczyć na przykład późniejsze odjazdy. Dobra, spróbujmy. Wow.
Czy to działa? No właśnie, o, teraz coś zaczęło działać. Dobra, mamy trochę późniejsze pociągi. Nie do końca dobrze to działa. Wspomniany pociąg do Mławy. Wjeżdża pociąg osobowy Kolei Mazowieckich do Mławy.
Pociąg linii S3 ze stacji Radziejów do stacji Warszawa Lotnisko Chopina
No i bardzo ładnie, mamy piętrusa. Super. Zwróćcie też uwagę, jak blisko tutaj są budynki mieszkalne. W zasadzie
17:23.
rzut kamieniem. Nie to, żebym chciał, żeby ktoś tu rzucał kamieniami. EU47 009 z pociągiem osobowym Kolei Mazowieckich do Mławy. Dobra, to korzystając z okazji, że za chwilę przyjadą wagony SKM Warszawa do lotniska Chopina, pokażę Wam, jak wygląda ta stacja. Warszawa Wola, klasyczny zegar, ławeczki i coś, co ja bym nazwał podpierakami. Nie wiem, jak to się nazywa, jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Dla mnie to jest jakiś tam podpierak. Dobra. 17:19 Mława odjechał. A my czekamy teraz na tego. Linia S3 Warszawa Lotnisko Chopina, odjazd 17:23. Zobaczymy, co tu będzie. Czy jakiś elf, czy coś innego. Tu lada chwila przyjedzie. Przystanek osobowy Warszawa Wola oficjalnie. Kiedyś to się nazywało Warszawa Kasprzaka. Dlatego tak powiedziałem.
Teraz przemianowany na Warszawa Wola. Z tego co pamiętam, to przystanek autobusowy się nazywa PKP Wola Kasprzaka albo PKP Kasprzaka Wola. Rozkład jazdy SKM-ek i tak dalej, i tak dalej. Dobra, zobaczmy, co jest jeszcze tutaj. To powinny być tablice i są odjazdy. Polujemy jeszcze pewnie S3 do Radzymina i przyjazdy oczywiście. Tu trochę popracowali graficiarze, ale szału nie ma. Ulica Wolska i Kasprzaka. Dojście na peron jest średniawe. Nie ma podjazdu na przykład dla rowerów, trzeba po schodach albo ewentualnie windą. Tego mi tak naprawdę tutaj zabrakło. I jak widzicie, o tej porze przystanek jest mocno opuszczony. Tam jest jakiś jeszcze jeden pasażer potencjalnie. I tyle. A tam w tle widzicie coś, co jest po prostu monstrum jakimś. To jest po prostu tak ogromny hotelowiec, apartamentowiec, że ja powiedziałbym, że dla mnie to jest jak jakaś taka gigantyczna tama. Tyle betonu. A tymczasem nadciąga nasz kolejny pociąg SKMK. Wyłap ostrość aparaciku, kamerko. No i mamy mocno pustawy skład. Oczywiście do góry nie będę nikogo filmować. Sam bym niekoniecznie chciał, żeby mnie ktoś filmował bez pytania.
I 27 WE gotów. Widziałem, że <laughs> jedna z pasażerek takie spojrzenie w moją stronę rzuciła, co on robi, o co chodzi. Na pewno każdy z Was, filmując pociągi, takie spojrzenie <laughs> na sobie miał nie jeden raz. Jeżeli musisz się tak na mnie patrzeć, droga pasażerko, to nie zrozumiesz, co ja tu robię. Kręcę pociągi, bo lubię to. <laughs> Dobra, mamy kolejny pociąg. Wspomniane SKM do Radzymina. 17:33. Dzisiaj film jest praktycznie non-stop z komentarzem, więc inaczej niż zwykle. Jeden minus odnośnie tej stacji to bardzo ciche komunikaty z głośników. W zasadzie stojąc przy samych głośnikach mogłem z trudnością ledwo co usłyszeć, co było wygłaszane, więc to jest minus. Na stacji jest czysto, ale kolejny minus jest taki, że no mówię stacji czy przystanku osobowym, no jak ktoś się będzie o to chciał czepiać w komentarzu, to zapraszam, czemu nie? Natomiast zobaczcie, nie ma tutaj nic, co by nas chroniło od wiatru, w zasadzie tylko tutaj kawałek tego muru i tutaj te budynki, ale tutaj jest po prostu tak zwany przestrzał. No i mogą być całkiem konkretne przeciągi. No, widzimy kopareczkę. Tutaj to wyżej, takie niebieskie, powiedzmy, żółtawe. Tędy biegnie droga szybkiego ruchu. A pod spodem, tu gdzie stoi autobus, jest przystanek. Jeśli Warszawa Wola podoba się Wam, zostawcie komentarz, jeśli nie, to także. A tymczasem wjeżdża SKMK z Warszawa, lotnisko Chopina do Radzymina.
Jeszcze raz pozdrowienia dla kolejowy Marcin i pan Zielonka. Dobra, zrobimy odwrót, bo idą pasażerowie. Tak, czy skręcą w lewo? Skręcili, dobrze. Dali mi sfilmować podjazd, fajnie. Dziękuję. O, i tamta pani też przeszła, super. No. Jest godzina 17:34 i to by było na tyle ze stacji przystanku osobowego Warszawa Wola. Pozdrawiam serdecznie i do następnego filmu.